Ostatnio w komentarzu pojawiła się prośba, abym pokazał całą swoją hodowlę pająków, także dzisiaj Wam pokrótce przedstawię i opowiem o każdym pająku. Teraz na ekranie widzicie dwa pająki, które zapoczątkowały hodowlę. A więc pierwszym pająkiem, jakiego kiedykolwiek miałem, była to ta samica Brachypelma hamorii. Pająk naprawdę bardzo fajny i już dobre parę lat jest ze mną, także jest jak najbardziej przeze mnie polecanym pająkiem na początek. No i kilka dosłownie dni po samicy Hamori zdecydowałem się na samicę Acanthoscurria geniculata. Z tym pająkiem, że tak powiem, najbardziej jestem zżyty. Też udało się rozmnożyć właśnie tą samicę, samca już nie mam, aktualnie zmienił właściciela, ale ta samica jest właśnie przeze mnie uważana jako najlepszy ptasznik na hodowli. Tutaj mamy wylinkę Chilobrachys fimbriatus. Ją wczoraj, jeżeli oglądaliście shortsa, to już widzieliście na shortsie. Bo właśnie wczoraj lub przedwczoraj wylinkę zrobiła samica Chilobrachys fimbriatus. Widzicie, terrarium jest calutkie, oblepione pajęczyną. Na środku jest sztuczna czaszka, która no fajnie wyglądała na początku. Teraz w ogóle nikt nie byłby w stanie rozpoznać, że to jest czaszka przez tą ilość pajęczyny, jaką pająk po prostu zrobił. Nie wiem, czy coś widać, ale pająk jest tam z tyłu mocno schowany za grubą warstwą właśnie pajęczyny. A jeszcze wracając właśnie do Gieni tutaj. Ona miała w kokonie około tysiąc sześćset małych. Te maluchy w większości już mają nowych właścicieli. Zostawiłem sobie piętnaście małych pajączków. Zobaczymy, ile tam będzie samic, ile samców, bo zamierzam je troszeczkę dłużej przytrzymać, aby dorosły i wtedy ewentualnie znajdą nowych właścicieli. Dzięki temu, że udało się rozmnożyć Gienię, to też dziadek ma potomstwo właśnie tego pająka. Trzy pająki ma aktualnie. Zobaczymy, czy u niego ta hodowla też będzie się powiększać. Być może, być może tak, zobaczymy. Dobra, dajemy spokój już Gieni. O, gdzieś jakieś poruszenie jeszcze. Zmiana pozycji. Ogólnie leniwa ostatnio Gienia. Chociaż jest głodna. Prawdopodobnie gdybym teraz wrzucił karaczana, to myślę, żeby zaatakowała. Przedostatni pająk. Jest to samiec Brachypelma hamorii. Oczywiście, tak jak już mówiłem w poprzednich shortsach, no czekamy, aż on dorośnie i będziemy próbować rozmnożyć ten gatunek. Myślę, że jakby się udało rozmnożyć gatunek Brachypelma hamorii, to byłby to duży sukces. Być może się uda, zobaczymy. Tego pająka dostałem w prezencie, no i jestem zadowolony, że będę w stanie przeprowadzić chociaż próbę rozmnożenia właśnie tego gatunku. To są właśnie te maluchy, piętnaście kliszówek, pająki, no jeszcze są małe, to są około Aktualnie L pięć, L sześć, maluchy jeszcze, ale teraz będą intensywnie karmione, także myślę, że szybciej troszeczkę urosną. No i ostatnim pająkiem, którego aktualnie mam na hodowli, troszeczkę ma tu sucho, muszę mu spryskać. Jest to samica, prawdopodobnie samica Irminia. Ładny pająk nadrzewny, ostatnio go widzieliście na szorcie i tam dosyć fajnie to poleciało, dużo wyświetleń było, coś około czterdziestu tysięcy do tej pory. Tak naprawdę miałem jeszcze dużo innych fajnych pająków. No niestety zredukowałem hodowlę troszeczkę ze względu na aktualnie taki tryb życia, że po prostu czasu było mało, aby wszystkie pająki karmić i dobrze się nimi opiekować. Gdzieś teraz pewnie na ekranie widzicie zdjęcia tych pająków, które u mnie były, które teraz mają nowych właścicieli. Samych maluchów też właśnie tej genikulaty było bardzo dużo i ja tak stopniowo w miarę upływu czasu troszeczkę redukowałem ich ilość, no i teraz już zostawiłem sobie finalnie te piętnaście i myślę, że już aktualnie nie będę szukał nowych właścicieli dla tego gatunku. No osobiście bardzo lubię pająki, więc ta hodowla jak najbardziej jest ważną częścią, jeżeli chodzi o moje jakieś tam zainteresowania, pasje. No cóż, a ja dziękuję za oglądanie, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał i mam nadzieję, że jeszcze jakiegoś nowego pająka w przyszłości uda Wam się pokazać. Jak nie u mnie, to u dziadka. Trzymajcie się, hej!